Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj przychodzę do Was oczywiście z ogromną merytoryczną dawką wiedzy, jak i również z kolejną polecajką świetnego kosmetyku, który przynosi spektakularne efekty zastępujące medycynę estetyczną, wypełniacze i różnego rodzaju botoksy. Ja stoję na stanowisku, że starzeć to starzeć się z godnością, a przede wszystkim robić wszystko, aby nasza skóra na długi, perspektywistyczny czas była rozświetlona, rozpromieniona w dobrej kondycji, aby realnie stymulować kolagen, elastynę i kwas hialuronowy, bardzo silnie przyspieszać proces odnowy komórkowej, regeneracji skóry. I dzisiaj przychodzę do Was z takim hitem kosmetycznym, którego cena wynosi 30 zł. Jest to hit, ale zanim Wam go polecę, oczywiście dawka merytorycznej wiedzy i informacje bardzo ważne, tak zwane informacje dodatkowe, które musicie wiedzieć przed zastosowaniem tego preparatu, więc od nich rozpocznę. Produkt może być śmiało stosowany przy stosowaniu kwasów w letniej pielęgnacji, jak najbardziej tak. Nie może ten produkt być stosowany przy kuracji retinolem, czyli na jesień. Niestety nie ma szans, abyście stosowali ten produkt. Od razu Wam to mówię w gwoli ścisłości, jak sprawa wygląda. Jeżeli stosujecie kwasy, ten produkt możecie stosować raz w tygodniu. Jeżeli nie stosujecie kwasów, możecie stosować ten produkt dwa razy w tygodniu, na przykład w poniedziałek i czwartek, ale zupełnie inaczej niż tutaj mamy połączenie w przypadku tych dwóch grup osób, stosujących kwasy i nie stosujących kwasów. Także dzisiaj będziemy merytorycznie rozmawiać. Produkt, który dzisiaj zaprezentuję na swoim kanale, na swoim filmie, będzie odpowiedni dla każdego typu skóry. Jeżeli chcecie odświeżyć skórę, wyrównać jej fakturę, zadziałać bardzo szybko, ale synergistycznie, przeciwstarzeniowo, stymulując syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, fibroblastów, bardzo silnie odbudować skórę, zastymulować wchłanianie substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry z kosmetyków pielęgnacyjnych, podrasować efekt glass skin, zadziałać detoksykacyjnie, zadziałać oczyszczająco, zadziałać silnie rewitalizacyjnie, czyli totalnie transformująco na skórę. Połączenie składników aktywnych, między innymi bardzo dużej grupy składników aktywnych, bo mamy tutaj i peptydy, mamy tutaj ficynę, mamy tutaj azeloglicynę i tutaj mamy bardzo dużo kombinacji substancji aktywnych. Składniki aktywne, które łączą się ze sobą w synergii, zapewniając odpowiednie działanie przeciwzmarszczkowe, seboregulujące i przeciwzmarszczkowe.
Azeloglicyna jest tutaj zastosowana z peptydami, ale przy wyższych stężeniach azeloglicyny peptydów być nie może. I nie przy wszystkich grupach peptydów może być azeloglicyna. Tutaj producent zastosował niewielkie ilości, ale skoncentrowanych peptydów w połączeniu z też niewielkim, śladowym wręcz ilością azeloglicyny, po to, aby zapewnić maks efekty, czyli peptydy, żeby zrobiły swoje, azeloglicyna swoje, ficyna swoje i różne związki odnawiające tutaj naszą skórę, pod pozytywnym tego oczywiście słowa znaczeniem. Ten produkt prawidłowo powinien być stosowany w taki oto sposób. Jeżeli stosujecie w swojej letniej pielęgnacji kwasy, to ten produkt możecie stosować raz w tygodniu na 2-3 minuty i go spłukać. I Wy go traktujecie jako taką maskę bardzo silnie rozjaśniającą, rozświetlającą, przygotowującą Waszą skórę do intensywnego wchłaniania składników aktywnych w głębsze warstwy skóry. I dodatkowo będzie to tak zwany szybki shot, czyli szybkie naładowanie skóry substancjami aktywnymi. Jeżeli nie stosujecie w letniej pielęgnacji kwasów, ten produkt możecie stosować 2 razy w tygodniu z odstępem 2-3-dniowym, czyli na przykład poniedziałek i czwartek na 10 minut i on Wam zastąpi oczywiście tutaj i peeling enzymatyczny i zapewni Wam efekt glass skin, odmłodzenia, rewitalizacji i regeneracji. I Wy możecie go wtedy zdecydowanie dłużej trzymać na swojej skórze, aby uzyskać tak zwane max efekty. Jest to produkt zmywalny, jest to produkt, który już tak naprawdę po minucie robi bardzo duże zmiany na naszej skórze. Wyrównuje koloryt, rozświetla, rozpromienia, rewitalizuje, daje efekt glass skin, a przetrzymany do 10 minut zachowuje się jak peeling enzymatyczny i maska bomba upiększająca. Także w zdecydowany sposób uważam, że śmiało można wypróbować ten produkt. Ten produkt nie uwrażliwia skóry na promieniowanie słoneczne. I nie przeciągając, dzisiejszym gwiazdorem tego produktu, tego filmu będzie ten produkt. AA Glow Up. I producent nazywa to peeling, maska enzymatyczna. Papaina i ficyna. Co nam mówi producent na temat tego produktu? Warto posłuchać, bo tutaj trzeba się odnieść do tych kwestii, czy to, co mówi producent, jest prawdą. Maska peeling enzymatyczna. Twoja skóra wygląda na zmęczoną, jest odwodniona, poszarzała i z przebarwieniami. Sięgnij po AA Glow Up, aby wydobyć jej blask, zapewniając zdrowy i świeży wygląd. Efekty natychmiastowe. Głębokie oczyszczenie, zmniejszona widoczność porów, intensywne nawilżenie, gładka, nieskazitelna skóra pełna naturalnego blasku. Efekty po 28 dniach. Intensywne wygładzenie naskórka, ujednolicenie kolorytu, aksamitna miękkość skóry.
I tutaj jest sposób użycia, a jeżeli chodzi o skład, to tutaj oczywiście globalna prawda siedzi w składnikach aktywnych i w ich połączeniach, jak one działają, dlaczego one tak działają, dlaczego one się tak reaktywują, dlaczego jest taka kompozycja substancji aktywnych i tak dalej. Także wszystko w tym filmie na temat tego produktu w sposób wyczerpujący będziecie wiedzieć. Bazą preparatu oczywiście jest woda. Woda, która jest rozpuszczalnikiem dla wielu cennych substancji aktywnych, umożliwia ich bezproblemowe połączenie, jak i również rozpuszczenie pozostałych substancji. Cetearyl alkohol, emolient, alkohol z grupy aromatycznych, alkohol z grupy tłuszczowych, nie aromatycznych, przepraszam, aromatyczny to jest benzyl, alkohol z grupy tłuszczowych, który wykazuje właściwości chroniące naszą skórę przed transepidermalną utratą wody z naskórka. Czyli trzymając ten produkt na twarzy, nie dopuszcza on do tego, aby nasza skóra się odwodniła, aby z naszej skóry wyparowała woda, aby z naszej skóry odparowała wilgoć. W zdecydowany sposób nie dopuszcza do takich sytuacji. Później mamy trójgliceryd, substancję, która wpływa korzystnie na odbudowę bariery hydrolipidowej, bardzo silnie rekonstruuje barierę lipidową, łagodzi świąd, rumień, podrażnienia, zaczerwienienia i wykazuje bardzo silne nawilżające właściwości. Później w składzie mamy niacynamid, czyli substancję seboregulującą, przeciwtrądzikową, rozjaśniającą skórę, rozpromieniającą, działającą przeciwzmarszczkowo. Także jak najbardziej niacynamid w takim produkcie powinien być. Tutaj producent nie określa jego stężenia, więc podejrzewam, że jest to około 1-2% maksymalnie. Więc jest to bezpieczne stężenie dla osób początkujących z niacynamidem. Jest to składnik, który bardzo silnie oddziałuje na regulację funkcjonowania gruczołów łojowych i przywrócenia prawidłowego funkcjonowania gruczołów łojowych. Detoksykacja skóry, oczyszczenie skóry, normalizacja skóry, redukcja niedoskonałości, redukcja, podkreślam teraz bardzo ważne słowo, drobnych, świeżych przebarwień, drobnych, świeżych przebarwień, nieutrwalonych. Także od razu tutaj to zaznaczam, żeby po prostu było wiadomo, jak sprawa wygląda. Później mamy pentylenglikol, transporter substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, który umożliwia nam transport substancji aktywnych w głąb skóry, żeby one nie działały na powierzchni, żeby one nie działały płytko, tylko żeby te składniki aktywne wnikały w głąb skóry i działały długoterminowo.
Później mamy detergent, substancję powierzchniowo czynną, oczywiście CB jako rozpuszczalnik, żeby tutaj substancje też oczyszczające mogły wniknąć w ujścia i w pory i oczyścić naszą skórę. I jak najbardziej, jeżeli nie jesteście nadwrażliwi na kokamidopropylbetainę, to jak najbardziej możecie ten produkt stosować. Jeżeli macie wykrytą nadwrażliwość i nietolerancję kokamidopropylbetainy, niestety tego produktu stosować nie możecie. Nie ma takiej po prostu możliwości. Później w składzie mamy glicerynę, czyli mamy typowy humektant, nawadniacz, nawilżacz, który wiąże wilgoć w naskórku, zapobiega przed utratą wody, przed utratą wilgoci. Później oczywiście mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, transporter przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, regulator pH, trehalozę, cudowny składnik odbudowujący barierę lipidową, łagodzący świąd, rumień, podrażnienie, zaczerwienienie. Bardzo silnie naprawczo wykazuje, swoje naprawcze właściwości wykazuje. Bardzo silnie nawilża, utrzymuje długotrwały poziom nawilżenia na skórze, rewitalizuje skórę, działa przeciwstarzeniowo, działa progresywnie na kolagen, na elastynę, na fibroblasty, na kwas hialuronowy. Bardzo silnie oddziałuje na nasze komórki skóry celem wymuszenia na nich intensywnej regeneracji, intensywnego zastymulowania. Także przemyślana została tutaj kombinacja substancji aktywnych, bo mamy tutaj równoważące składniki czynne, seboregulujące i rozjaśniające, łagodzące, nawilżające, no i jeszcze cudów po prostu wiele innych. Także następnym składnikiem aktywnym jest oczywiście papaina. Jest to enzym pozyskiwany z papai o właściwościach enzymatycznie usuwających martwe komórki naskórka, czyli złuszczacz. Bardzo delikatny, nie jest agresywny, skutecznie, a zarazem bardzo delikatnie, bez uszczerbku dla bariery lipidowej, wykazuje właściwości keratolityczne. Jest to oczywiście zasada takiego trawienia naskórka, czyli zjadania martwych komórek naskórka i bardzo delikatna odnowa i odbudowa skóry. Później po papainie mamy ficynę, cudowny, jeszcze raz właśnie to jest taki kluczowy, cudowny składnik aktywny, który zarazem wykazuje bardzo silne właściwości wspierające papainę we właściwościach odnawiających, żeby usunąć stare, martwe komórki naskórka, a ficyna dodatkowo wykazuje bardzo silne działanie przeciwzmarszczkowe, stymulujące kolagen, elastynę, wywołujące bardzo silną odpowiedź fibroblastów pod względem stymulacji, odbudowy, regeneracji. Także sama ficyna już tak naprawdę wywołuje bardzo silną stymulację i poprawę naszej skóry pod kątem działania przeciwstarzeniowego. I to zostało bardzo fajnie przebadane naukowo.
Jest fajnie w badaniach naukowych pokazana skuteczność ficyny, jak ona fajnie odnawia komórki naskórka, jak to super uzupełnia działanie papainy i jak ona wyzwala bardzo silnie stymulację skóry. Nasze komórki się mnożą, bardzo silnie się skóra regeneruje, bardzo szybko zachodzą zmiany regeneracyjne komórkowe w naszej skórze. Wszystkie martwe, niepotrzebne komórki naskórka są po prostu wyrzucane, ale w sposób bardzo delikatny, bez uszczerbku dla bariery hydrolipidowej, bez uszczerbku dla mikrobiomu skórnego. Także to działanie jest bardzo, ale przede wszystkim bardzo delikatne. Także producent tutaj w zdecydowany sposób przemyślał kombinację działania substancji czynnych. Ponadto warto jest to podkreślić, że są to substancje, które bardzo szybko działają, czyli działają w dość krótkim czasie. Ich działanie w badaniach naukowych zostało już ocenione po minucie. Po minucie już te składniki aktywne naprawdę potrafiły zrobić duże zmiany w skórze. Także są to składniki tak zwane speedowe, robią szybko, hurra, dziękuję, robią to, co mają robić, wywołują tą bardzo silną progresję kolagenu, elastyny i po prostu są spłukiwane. Efekt jest zauważalny w krótkim czasie, czyli tak zwane szybkie naładowanie skóry, napakowanie w nią substancji aktywnych. Później mamy azeloglicynę, która wykazuje właściwości przeciwzapalne. Jest to pochodna, łagodniejsza pochodna, zdecydowanie łagodniejsza pochodna, to muszę Wam w taki sposób opatologiczny wytłumaczyć, jak i również nie jest budową podobna do kwasu azelainowego. To jest pochodna. Działanie jest praktycznie bardzo niewidoczne, nieodczuwalne. Jest to bardzo delikatne działanie rozluźniające martwe komórki naskórka po to, aby ficyna i papaina mogły bezproblemowo je strawić. Dodatkowo mamy tutaj działanie redukujące rumień, ponieważ azeloglicyna jest to składnik potrzebny skórze nadreaktywnej, naczynkowej, bardzo wrażliwej z TR-em. Tylko ostrożnie też kosmetyki osoby ze skórą tłustą, osoby ze skórą z trądzikiem różowatym i naczynkową też muszą kosmetyczki troszeczkę ostrożnie wprowadzać. Pomimo tego, że posiadają wiele składników, na przykład dane kosmetyki łagodzących, na przykład skóra naczynkowa może nagle źle zareagować, bo to jest skóra nieprzewidywalna. Raz jest dobrze, raz jest źle, raz jest umiarkowanie. Tutaj trzeba naprawdę być ostrożnym.
Później mamy właśnie w składzie taki kwas hialuronowy, substancja nieprzenikalna zostaje na powierzchni skóry. Jest to też transporter przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, także jak najbardziej super sprawa. Pentapeptyd 18, peptyd, który już w minutę wykazuje właściwości stymulujące syntezę kolagenu i odbudowujące barierę hydrolipidową. Alantoina, która wykazuje silne właściwości wyciszające rumień, podrażnienie, zaczerwienienie, bardzo silnie odbudowuje barierę lipidową. Inaczej, ona bierze czynny udział w odbudowie bariery hydrolipidowej. Także zdecydowanie jak najbardziej tak. Nonapeptyd 1. Nonapeptyd 1. Peptydy z kategorii nona są jak najbardziej odporne na działanie pochodnych złuszczających, ponieważ one tutaj mają tylko zapewnić efekt ujędrnienia. Nonapeptydy wykazują właściwości ujędrniające, poprawiające sprężystość i elastyczność skóry. Także zastosowanie nonapeptydów miało bardzo duży sens. Pantenol, podstawa bazy kosmetycznej, substancja wyciszająca, łagodząca, redukująca podrażnienie, wspierająca odpowiednie nawodnienie skóry. Jest to humektant, czyli również bardzo silnie nawadnia skórę. Nośnik przenikania, acetylheksapeptyd 8, substancja przeciwzmarszczkowa, jest to peptyd, bardzo silnie regeneruje skórę i jak ficyna, papaina w synergii usuną martwe komórki naskórka, to one wnikają w głąb skóry i oczywiście wykazują bardzo silne, regresywne działanie przeciwzmarszczkowe i stymulujące kolagen, elastynę i kwas hialuronowy. Transporter przenikania substancji aktywnych glukoza jako nawadniacz skóry, humektant, elektrolit, regulator pH, zapach i tylko tyle. To mamy w składzie tej maski. Maska wygląda tak. Ona ma konsystencję, na początku filmu widzieliście takiego kremu żelu. W pierwsze sekundy po aplikacji leciutko ona piecze. Ona piecze, bo tutaj mamy ficynę, papainę, nonapeptydy, heptapeptydy, acetylopeptydy, więc naprawdę to nie jest nic dziwnego. Tylko że przy tym produkcie należy się zatrzymać i tutaj powiedzieć w zdecydowany sposób. Jeżeli po jego zmyciu pojawiłoby się zaczerwienienie skóry, które by nie minęło po 5 minutach, ten produkt nie jest dla Was.
Jeżeli pojawi się zaczerwienienie, które ustąpi po 5 minutach, to jest normalny objaw, prawidłowy, tak powinno być, ze względu na wielotorowe działanie. Usunięcie, strawienie, pożarcie martwych komórek naskórka, szybkie przenikanie substancji wnikalnych, także zaczerwienienie skóry takie przez 5 minut po spłukaniu tej maski jest normalnym zjawiskiem, ale jeżeli utrzymuje się dłużej niż 5 minut, powyżej 10 minut, w zdecydowany sposób jest to produkt dla Waszej skóry nieodpowiedni, wręcz za silny. Za silny to też może za mocne słowo, ponieważ można też to wziąć pod uwagę na przykład nietolerancji pewnych składników zawartych w produkcie. Czy to niacynamidu, czy to oczywiście pochodnej kwasu azelainowego. To jest po prostu kwestia indywidualna. Aczkolwiek ja jestem z tego produktu zadowolony i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę robi robotę. Skóra jest rozjaśniona, rozświetlona, rozpromieniona, jest glass skin, jest wygładzona, jest taki efekt plumping skin, jest taki efekt wypełnienia, takiego rozświetlenia, rozjaśnienia. Jest to zdecydowany produkt świetny przed wielkim wyjściem, przed imprezą, żeby swoją skórę zrewitalizować. Po zmyciu tej maski jako w formie multimaskingu można jeszcze po zmyciu tej maski nałożyć maskę jogurtową. Ostatnio polecaną na przykład Routines by Alchemy, aby uzupełnić tutaj wszystkie gospodarki wodno-lipidowe, żeby fajnie nawodnić, zrewitalizować, odnowić i zapewnić skórze takie prawdziwe, z prawdziwego zdarzenia, bardzo silne spa. Także ten produkt jest dostępny w drogerii Hebe. Pozostałe produkty z tej serii mają katastrofalne składy. Nie polecam ich zdecydowanie. Po zmyciu tej maski możecie położyć wszystkie składniki aktywne poza witaminą C w tym samym dniu. Na witaminę C możecie położyć w dniu następnym, ale nie w tym samym. Efektywny produkt, szybko działający, robi to, co ma robić, to, co obiecuje producent. Jedyny produkt się uchronił z tej serii, który ma dobry skład, ze szczerego serca polecam. Jeśli Wam się, moje kochane serduszka, film podobał, łapka w górę czy tam w dół. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Kocham Was bardzo i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki wielkie, trzymajcie się ciepło. Pa!